Z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Po odejściu wysłanników Jana Chrzciciela Jezus powiedział do tłumów: Z kim mam więc porównać ludzi tego pokolenia? Do kogo są podobni? Podobni są do dzieci, które przebywają na rynku i głośno przemawiają jedne drugim. Przegrywaliśmy wam, a nie tańczyliście. Biadaliśmy, a wyście nie płakali. Przyszedł bowiem Jan Chrzciciel, nie jadł chleba i nie pił wina, a wy mówicie, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a wy mówicie, oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak wszystkie dzieci mądrości przyznały jej słuszność. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiaj ten szczególny dzień, kiedy modlimy się za rodziny chrześcijańskie tej parafii. Modlimy się za wszystkie małżeństwa tej parafii. Moi drodzy, rodzina jest fundamentem Kościoła. Rodzina jest również fundamentem społeczeństwa i państwa. To rodzina jest najmniejszą komórką Kościoła, nie parafii, bo parafia składa się z rodzin. Rodzinę nazywamy kościołem domowym. Tam się wszystko rozpoczyna. Taki jest Kościół, parafia, Kościół. Jakie są rodziny? Takie jest społeczeństwo. Jakie są rodziny? Wszystko tam się rozpoczyna. W rodzinie. Dzisiaj rodzina, nie mówię, że w naszej ojczyźnie, ale w świecie niestety nie jest do końca chroniona i szanowana. Pewnie sami o tym lepiej wiecie niż ja. I takie trendy, jakieś takie mody, które oczywiście przemijają, bo to różne trendy przemijają. Trwają kilka lat, kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt, ale wprowadzają wielką destrukcję w społeczeństwie. Czy jakby, można powiedzieć, rozkładają to społeczeństwo.
A mówił wielki Polak, hetman, kanclerz Jan Zamoyski, żyjący na przełomie XVI-XVII wieku, mówi tak: takie będą Rzeczypospolitej, takich dzieci, młodzieży wychowanie. Jeżeli rodzina jest mocna, mocna też Bogiem, to wtedy te wartości daje swoim dzieciom, a także daje swoim wnukom. I dlatego dzisiaj w sposób szczególny chcemy się modlić za rodzinę, ale także za małżeństwa chrześcijańskie. To jest, moi drodzy, bardzo istotne, bo to właśnie rodzice głoszą tę dobrą nowinę swoim dzieciom. Dobra nowina, to słowo oznacza inaczej Ewangelia, bo Ewangelia to wyraz grecki, to dobra nowina, dobra wiadomość. Dlaczego dobra i dla nas zebranych dzisiaj na tę mszy świętej misyjnej? Dobra wiadomość, dobra nowina. Bo Jezus kiedyś się narodził, Bóg się narodził na ziemi, przyjął ludzkie ciało, poznał nasz ludzki los. I dlatego potrafi przyjść nam z pomocą, kiedy zanosimy modlitwę jako rodziny chrześcijańskie, również jako małżonkowie. Dobra nowina, że Jezus mówił nam, że jest niebo, że życie ludzkie się zmienia, ale się nigdy nie kończy. Dobra nowina, że mówił nam, że mamy dwa domy. Ten ziemski, gdzie mam prawo do szczęścia, planów i marzeń, ale tak naprawdę ten dom ziemski rozsypuje się kiedyś. Ale mamy drugi dom, nie ręką ludzką uczyniony, niebo. Tam zdążamy, tam idziemy i po to żyjemy, aby znaleźć się kiedyś w niebie, czyli być po prostu zbawionym. To dobra nowina. Jezus swoje słowa potwierdził czynami, czyli cudami. Bo wiemy, że uzdrawiał chorych, wiemy to z Ewangelii, właśnie z dobrej nowiny. Uzdrawiał chorych, nawet wskrzeszał umarłych. To dobra nowina. Wreszcie Pan Jezus dla nas umarł. Bóg umarł za nas, za każdego człowieka, aby otworzyć nam bramy nieba. I wreszcie Pan Jezus zmartwychwstał po 3 dniach i mówi nam, że my też powstaniemy z martwych. Właśnie, że nasze życie się zmienia, ale się nigdy nie kończy. A wstępując do nieba, zesłał nam Ducha Świętego. To dobra nowina. Ale ta dobra nowina dzisiaj zakryta jest często przez złą nowinę, bo Media dzisiaj żyją sensacją. Tylko to nas może niejako zainteresować. A sensacja, moi drodzy, to jest często albo prawie zawsze zła nowina. Bo kogoś by to zainteresowało, że oto gdzieś coś jest dobre, ktoś jest wierny, ktoś ma zasady swoje życiowe. Mówimy, to normalne, ale kiedy słyszymy, że jakaś bliska osoba zabija osobę bliską, ojciec syna, syn ojca, to wtedy się niejako zatrzymujemy. I do nas docierają wiadomości sensacyjne, że są wojny, chociażby za naszą granicą, gdzie giną ludzie, tracą dobytek i zdrowie. To zła nowina. Że głód panuje na świecie, niestety w XXI wieku, są takie kraje, w Afryce szczególnie. To zła nowina. Że oto gdzieś słyszymy, ludzie są skłóceni, nie chcą w ogóle z sobą rozmawiać. To zła nowina. I pytamy się, dlaczego Bóg na to pozwala? Czy w takim świecie da się żyć, gdzie jest tyle zła? Ale pamiętajmy, te złe wiadomości, złe nowiny zebrane są z całego świata i do nas docierają dosłownie w minutę, dwie. O tym, co dobre, może się mówi po prostu mniej. Jest takie powiedzenie, zanim dobro i prawda wstaną z łóżka, zło trzykrotnie obiegnie świat. Zło jest bardziej krzykliwe niż dobro. To też prawda. Ale to dobro ostatecznie zwycięża, a nie zło. Mówi się, że zło ma krótkie nogi. I chcę powiedzieć, to ciągle powtarzam. Tak jeżdżąc 20 już parę lat po naszej ojczyźnie, głosząc rekolekcje misji, widzę, że o wiele, o wiele więcej jest dobra i prawdy w naszej ojczyźnie. Tylko o tym się może nie mówi albo mało mówi. Mówi się o tym, co często złe, bo tym żyją media. I na to nie ma co się obrażać. Ale jest więcej dobra i warto trudzić się dla Boga. I może po to są właśnie i misje święte, abyśmy się zatrzymali i zobaczyli, może dziecko, wnuk przyniosło dobrą ocenę ze szkoły. To dobra nowina. Może ktoś się z kimś pogodził, to dobra nowina. Może ktoś trafił tu na misję święte. To dobra nowina. Może ktoś skorzysta ze spowiedzi. To dobra nowina. I może gdyś tak zobaczymy, zatrzymamy się, zobaczymy więcej dobra, czy tych dobrych nowin. I tego wam życzę, tutaj zgromadzonym. I życzę wam tego, aby wasze rodziny były Bogiem silne i aby małżonkowie trwali w jednej miłości, ukazując światu współczesnemu, który może ma inny trend, że wierność, miłość w tym świecie, takim, a nie innym, jest przecież możliwe. Niech Pan Bóg błogosławi wszystkim rodzinom czy kościołom domowym tej parafii. Moi drodzy, w tym momencie przeczytam ogłoszenia. Dzisiaj tak jak w każdy dzień. Tutaj w Przewozie msza 18:30 i 21:00 ostatni apel dzisiaj misyjny, bo jutro będzie droga krzyżowa. Zapraszam dzisiaj na 21:00 ten ostatni misyjny apel. Tak chcemy zakończyć kolejny dzień misji, spotykając się u stóp Maryi, naszej Matki Królowej. Jutro zakończenie misji. Jutro dzień spowiedzi, dzień błogosławieństwa misyjnego połączonego z odpustem. Jutro zwróćmy uwagę, że trochę może jest inny harmonogram, delikatnie zmieniony niż przez te dni. Więc to jest spowiedź. Przypomnę, proszę wybaczyć, przypominam, od 7:30 do 8:00 dla tych, którzy tej spowiedzi potrzebują, nie są w stanie łaski. 7:30, 8:00. 8:00 msza święta dla wszystkich. Oczywiście mają także swoją spowiedź dzieci, młodzież ze szkoły podstawowej, ale oni wiedzą, przyjdą, tylko można im przypomnieć, czy potrzebują spowiedzi, czy zrobili rachunek sumienia. Tu nie będę czytał chwili, to jest wszystko wywieszone w gablocie, ale potem tu w Przewozie spowiedź od godziny 17 do 18. Po południu albo wieczorem spowiedź 17-18. I msza święta o godzinie 18 jutro, tutaj w Przewozie. Nie 18:30, ale jutro oczywiście o godzinie 18. I po tej mszy świętej, tylko około godziny 19, to jest napisane 19, to może być przed 19. Pójdziemy naszą misyjną drogę krzyżową i zakończymy ją pod krzyżem misyjnym. Ten krzyż misyjny będzie poświęcony, pobłogosławiony jako ten znak tych misji świętych. I tam przy krzyżu misyjnym zakończymy nasze misje święte, które nas przygotowują do tych uroczystości, moi drodzy. 300 lat mija w tym roku, ten kościół został poświęcony. I tu ludzie zaczęli się modlić.
Jutro, jeżeli macie takie w domu rzeczy religijne, dewocjonalia się niepoświęcone, czy to krzyżyki, czy różańce, obrazki, jutro będzie można je przynieść tak rano, jak i wieczorem. Te wszystkie przedmioty religijne niepoświęcone zostaną poświęcone. Ale też prosiłbym, abyście jutro przynieśli krzyże swoje z domów. One też zostają poświęcone podczas tych misji świętych. Może już były, ale na misjach po raz kolejny, aby zawsze nam przypominało o Bogu, o wierze, bo krzyż to najświętszy znak naszej wiary. Więc mój plan znacie. Dzisiaj zapraszam na apel, może nawet po raz drugi. Pamiętajmy też o drodze krzyżowej w dniu jutrzejszym, tak około godziny 19. Moi drodzy, jest tu wypisane w planie odnowienie przyrzeczeń małżeńskich, gdzie spytam, czy są małżonkowie? Są. Dwoje. Słuchajcie, są małżonkowie, odnowienie przysięgi małżeńskiej. Jak powiedziałem wczoraj, podczas odnowienia przysięgi małżeńskiej wdowa, wdowiec kładą rękę na serce, jak nie ma męża, bo nie może być czy żony dzisiaj. Tak to się złożyło, takie mamy czasy, też rękę na sercu proszę położyć. A teraz powstańmy, jak mówiłem, poświęcę obrączki, jeżeli przynieśliście na ręku czy w ręku, a jeżeli ich nie macie, poświęcę was, dobrze? Ja cieszę się, że są też małżonkowie, bo to będzie takim symbolem, jako dwie. Ale proszę nie grać teraz, proszę panie organista nie grać. Pan będzie wszystko wiedział, co ma robić. Będę to mówił. Poświęcenie obrączek. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Módlmy się. Pobłogosław, Panie Boże, te obrączki, które Twoi wierni noszą na znak zawartego kiedyś sakramentu małżeństwa. Spraw, aby ci, którzy sobie ślubowali, dochowali danego sobie słowa, wierności, trwali w Twoim pokoju i pełnili Twoją wolę, zawsze się miłowali. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Teraz Pan może grać.
Prosim Ciebie, Panie nasz, dawco wszelkich łask zbawienny, Ty, co ludzkie serca znasz, udziel darów swych niezmiennych. Tym, co stają dziś przed Tobą, by dziękować za ślub z Tobą. Miłość ziemska krótko trwa, wnet usycha i więdnieje. Jeśli święta miłość trwa, w sercach nieraz promienieje. Utwierdzi w miłości stałej, wiernej, czynnej, doskonałej.
Moi drodzy, teraz odnowimy słowa małżeńskiej przysięgi. Ci małżonkowie tu są. Pozostawię rękę we dłoni na sercu. Pierwsi, jak to bywało przy ślubie było, nie wiem, czy pamiętacie, pierwsi mężczyźni, czyli małżonkowie odnawiają słowa przysięgi. Niech mężczyźni małżonkowie powtarzają za mną. Panowie, bo tak, jest zostało dwóch tylko tutaj mężów, więc tak się głośno mówi, żeby było słychać. Żebym ja też usłyszał, bo już trochę jestem starszy pan, więc trochę mam słuch stępiony. Panowie, powtarzajcie za mną. Żona mając Boga w sercu,
Żono moja z Bogiem w sercu.
ale pan nie organista, to panowie odmawiają, nie pan. Bo pan tam, chyba że pan ma tutaj żonę przy sobie, a to dobrze. Ale pan nie do mikrofonu, żeby nas nie zagłuszać. Żona mając Boga w sercu,
Żono moja z Bogiem w sercu.
w obecności Kościoła i naszych dzieci,
W obecności Kościoła i naszych dzieci pragnę wobec Ciebie
ponawiam wobec Ciebie moje śluby małżeńskie.
moje śluby małżeńskie.
Jeszcze raz ślubuję Ci miłość,
Jeszcze raz ślubuję Ci miłość, wierność
wierność i uczciwość małżeńską
i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Dołożę starań, by w naszym życiu rodzinnym
Dołożę starań w naszym życiu rodzinnym przebywał.
przebywał Chrystus. Niech Bóg nam błogosławi.
Niech nam Bóg nam błogosławi.
Amen.
Amen.
Teraz żony i panie tu obecne, jak mówię, rękę na sercu, że można to teraz położyć. Mężu, mając Boga w sercu, w obecności Kościoła, ponawiam wobec Ciebie swoje śluby małżeńskie. Jeszcze raz ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Dołożę starań, by w naszym życiu rodzinnym przebywał Chrystus. Niech Bóg nam błogosławi. Amen. Jak są tu małżonkowie, to może ucałować raz żonę. Tak jest.
Moi drodzy, to jesteś tym przykładem wierności miłości małżeńskiej. Cieszę się, że taki dzień jest podczas misji świętych. No świętowanie to nie wiem, czy dzisiaj będzie świętowali, może dzisiaj, a potem pewnie po misjach, może w niedzielę jakiś uroczysty obiad. Może będą najbliżsi, będą dzieci czy wnuki wokół was, wtedy będziemy świętować, ale dzisiaj tak może we dwoje. A w niedzielę też tak bardziej rodzinnie, jak się skończy misję, skończy się jubileusz, także budujcie dalej na skale swoje życie rodzinne, ale i swoje życie małżeńskie na skale, czyli na Bogu. Jak mówi Ewangelia, zerwą się wichry nawet, wody się zerwą, nie zniszczą domu, bo na skale jest utwierdzony, czyli na Bogu. Tego serce wam życzę. Małżonkowi Pan.